I ja jeszcze parę słów o naszej ukochanej mumii europejskiej, jak ja ją nazywam, która się prawdopodobnie właśnie rozsypie, choć ciekawe, czy teraz za parę lat. Proszę Państwa, troszkę kombinacje, jakby to kogoś wybrać, różne targi. PiS się śmiał z Tuska, że on nie ma prawie nic do gadania jako tam wielki przewodniczący Europy. Jednak coś tam ma i PiS przesadzał z jego niemożnością i nieznaczeniem. Jednak coś potrafi, coś tam może, no i na pewno szykuje się na jakieś nowe stanowisko, niekoniecznie w Polsce. Natomiast gdyby jeszcze pan Timmermans został przewodniczącym Rady Europejskiej, przewodniczącym Komisji Europejskiej, no to dla PiSu byłaby to ciężka porażka. A jak się robi politykę, to choćby widać po kwestii Bułgarii. Bułgaria się sprzeciwiała, ale pan Timmermans szybko spotkał się z premierem Bułgarii, zaoferował to czy owo, no i już podobność ma poparcie. I prawdopodobnie będzie tak w niejednym przypadku. Prawdopodobnie oczywiście PiSu i Węgier się nie uda przekonać, ale to nie znaczy, że mu się nie uda. A ja jeszcze bardziej bym się obawiał po prostu tej babki od liberałów, gdyby została szefem komisji. No bo liberałowie i zieloni to mi się niezbyt dobrze kojarzą, bo liberałów mam za niemal skrajnych kapitalistów, a zieloni mają lekkiego fioła w zakresie globalnego ocieplenia i walki z węglem. Więc nie wiem, czy z tego wszystkiego pan Timmermans nie byłby najgorszy, bo PiS na przeforsowanie swojego raczej szans nie ma. No, ale pożyjemy, zobaczymy. Natomiast widać, jak się robi politykę i jak Unia musi się wielokrotnie zbierać, kombinować, żeby jakoś utargować, ugrać sprawę. Ale według mnie to po prostu Parlament Europejski powinien przede wszystkim wybierać i rozdawać stanowiska, a nie szefowie rządów, bo to jest mało demokratyczne. No ale jak się Unia nie rozleci, a może zdemokratyzuje czy zmodyfikuje, to może tak w przyszłości będzie. Natomiast ja nie będę zdziwiony, jak Unia, no to chyba przetrwa, ale w ciągu roku, dwóch się rozsypie. Zobaczymy. A niektórzy mówią, że wybór pana Timmermansa może do tego dodatkowych kontrowersji i rozsypki Unii przyczynić. Więc pożyjemy, zobaczymy i módlmy się, by to wszystko wyszło dobrze dla Polski i by Unia nam nie narzucała tych genderów i nie niszczyła nas gospodarczo, węglowo i tym podobnie. Więc ora et labora. Amen.